Cōż jŏ ci tu powiym, jŏ ci już swoje jedno powiedzioł, niy?
Mhm.
Że starka szła, moja starka ze swojōm matkōm na torg do Żor, tu za Jastrzymbe, bo miyszkali tu, kaj bōł zolich kiedyś, rozumisz, nad sztrekōm tu. Wtedy sztreki niy było niczego. Krowa sprzedać do Żor, a tam...
Piechotōm szli do Żor?
Nie, no to wtedy kaj tam, co to. A tam kaj je tyn stŏw, jak jedziesz na stodoły, tam bōł stŏw już wtedy Sitkōw, bo tam bōł przedtym ftoś inny, niy wiym fto, jak sie nazywoł, to już niy pamiyntōm, niy wiym, ino wiym, że potym bōł Sitek, niy? I zostało to tam teroz, teroz to wziyni te działkowicze stŏw i tyn stŏw je wiynkszy, to je logiczne, ôn je powiynkszōny.
To je cały czas tyn staw tam przy tych działkach.
No, po lewej strōnie, No.
no, no, no.
To tam już bōł utopiec, bo starka ta krowa gnała swojij starce, niy? Moja starka, Mariana. No ale to było, według mie to tak było 1880 rok, to tak było. No i ôna takŏ dziołszka 10 lŏt, no, starka wtedy miała. Bo starka była urodzōnŏ, moja starka 1870 roku. A chłop ôd nij, starzik mōj tyż bōł tak jednako rodzōny. No i szła i gnała, a ta z tōm krowōm idzie, niy, do tych Żor piechty, a ta za tōm idzie i poganiŏ niby ta krowa, niy? I starka sie ôbejrzała, pierōnie, a była tak już, no jak tyn wywóz sie zaczynŏ.
Aha.
A ôna prosto tego stawu, ta dziołszka, starka niby dziołszka zaglōndŏ, jerōnie. A tyn utoplec na wodzie stoł, a szlajfkami piyknymi, kolorowymi.
Takimi, jak to szlajfki po polsku, to sōm takie Wstążki, aha.
wstążki. No. A jak to dziołcha, zaś jōm to zainteresowało, zarŏz sie patrzyła, a potym starka sie ôbejrzała, Mariana każe, Jezu, ôna tu. Wrōć sie, a pierōnem uciekaj, bo to je utoplec, cie utopi w tyj wodzie.
To tyn utopec po wodzie normalnie chodził?
Po wodzie chodził, no, normalnie. <laughs> Nie wiym, jak tam było, ale tak to mi gŏdała, a starka zawsze mi to ôpowiadała, jak szła z tōm krowōm na torg sprzedać do Żora, że jak szła do Żor ta krowa sprzedać i starka mi to, no ôna wtedy miała jakieś 10-12 lŏt pada, no.
A jak wyglōndoł tyn utoplec?
Mały hutlik mioł tak na głowie, a bo zaś taki Janulek we Bziu bōł, co sprzedoł gospodarstwo i pole, tam ludzie na sprzęgło jeździli, niy umieli wyjechać, wtedy furmanki, autōw niy było, niy?
To chłopy, no jak to chłopy, pierōna nie idzie wyjechać, przeklinali to. To ôn broł, a ciśnie, a mocny bōł niemożliwie. Tyż mały chłopek, a hutlik, taki kapelusik, potym sie kapli, że to je utopec.
Ale ôn co, trzimoł tyn wōz, czy?
Wōz cis, pchoł. I choć było sucho tak, choć normalnie, a ônymu z kapsy zawsze woda leciała.